Moi mili, środa 6 kwietnia to czas na kolejne słowa nadziei. I dzisiaj będzie o pewnej ciekawostce ze świata zwierząt. No bo jak wiemy, Bóg włożył wielką mądrość do świata zoologicznego. Dokładnie to bierzemy na tapetę krokodyla. I bardzo ciekawa rzecz, o której być może słyszeliście, nawet już nie hipoteza, tylko naukowo potwierdzone. Otóż krokodyle mają taką właściwość, że potrafią spać z jedną połową mózgu aktywną. Czyli kiedy krokodyl zasypia, to nie zasypia cały, zasypia mu tylko połówka, połowa mózgu, a ta dalsza połowa ciągle jest aktywna. I tak samo, to cudowne, i tak samo mają i niektóre dalsze zwierzęta. Habilitowany profesor Piotr Tryjanowski naukowo potwierdził, że niektóre gatunki ptaków, jak na przykład jerzyki czy albatrosy, mogą latać bez odpoczynku i to przez bardzo długi czas, niekiedy nawet przez całe miesiące. I naukowcy zastanawiali się, jak ptaki w ciągłym locie mogą regenerować swój układ nerwowy. I doszli do wniosku, udało się to eksperymentalnie potwierdzić, że ptaki robią sobie drzemki w powietrzu. Kochani, to niesamowite. A wracając do krokodyla, krokodyl nawet kiedy śpi, to ciągle ma jedno oko otwarte. I zrobiono tak, że do klatki, do wybiegu krokodyla dano makietę człowieka. Był tam przez długi czas. I krokodyl nawet kiedy zasypiał, ciągle jedno oko, to które jest połączone z aktywną połową mózgu, obserwowało, czy stąd nie nadejdzie jakieś niebezpieczeństwo. Ciągle jednym okiem jak gdyby łypał w kierunku makiety i polegał na tym, że w razie zagrożenia będzie obudzony. I myślę, że to nie tylko bardzo sprytne, ale może nas wiele nauczyć. Kochani, uczmy się na własnych błędach. Jeżeli wiemy, że z jakiejś strony nadchodzi zagrożenie, z którejś strony zawsze atakuje nas ten zły, to dlaczego za każdym razem, kiedy nam się to wydarza, jesteśmy totalnie zaskoczeni?
Drodzy, trzeba mieć taką połowę, że tak powiem, duchowego mózgu, no najlepiej cały, czynną, aktywną. Mieć oko na to miejsce, z którego nadchodzi zło. I co ciekawe, i czego też możemy nauczyć się od krokodyla, nie chodzi o to, by całą uwagę skupić na tym miejscu, całą naszą siłę, całą koncentrację i może jeszcze bardziej brnąć w kierunku złego. To nie jest dobra postawa. Dlatego mi się podoba przykład z krokodylem. Tak jak gdyby tylko trochę. Mieć się na baczności, ale całą resztę skupić, no w naszym wypadku na Panu, na Jego sile, na Jego mocy, na Jego działaniu. Na Nim, by nie tylko na samym złu. Kochani, i proste pytania dla nas na dzień dzisiejszy. Po pierwsze, znam dobrze te miejsca, z których przychodzi do mnie niebezpieczeństwo, nadchodzi zło. Jeżeli znam, to czemu ciągle tam się pakuję? I pytanie to kieruję przede wszystkim do samego siebie. Czemu znowu chodzę lub wchodzę tam, gdzie nie jest dobrze? Może najwyższa pora unikać tych miejsc, tych sytuacji, tych relacji. A z drugiej strony, czy przypadkiem za bardzo nie doszukuję tego zła i tym samym jeszcze bardziej je wchłaniam i żyję w ciągłym strachu? Myślę, że dobrą granicę wyznacza nam słowo listu do Rzymian. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Uczmy się od oka krokodyla. Uczmy się z Bożej mądrości. Uczmy się z Jego słowa. Niech wam Pan błogosławi.